Witam serdecznie, nazywam się Anita Nowicka, w sieci Anitka nie widzi problemu. Słuchajcie, pozdrawiam Was ze słonecznego Dubaju. Jest tu naprawdę ciepło, woda jest ciepła, no po prostu jest rewelacyjnie. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o, o tym, o podróżowaniu, o podróżowaniu osób z dysfunkcją wzroku, o tym, jak ja postrzegałam Dubaj przez te siedem dni. Powiem Wam szczerze, wszyscy mnie straszyli przed przyjazdem, że muszę się pilnować, że muszę być odpowiednio ubrana, że no, no, wiele różnych takich rzeczy, które się okazały zupełnie odwrotnie niż to mówiono przed wyjazdem. I też rozmawiałam z osobami niewidomymi, które podróż-, podróżują i też mają zupełnie inne wyobrażenie niż tak naprawdę jest w Dubaju. Jest kilka wskazówek dla nas, jako dla osób z dysfunkcjami. Po pierwsze, są taksówki. Te taksówki wcale nie są takie drogie. Jak to było? Trz-, dwadzieścia pięć kilometrów taksówka kosztuje sześćdziesiąt złotych, a do piętnastu kilometrów kosztuje trzydzieści złotych. Także powiem szczerze, najlepiej dla nas, jako dla osób, które nie widzą, to poruszać się taksówkami, bo jest po prostu lepiej, bo metrem to będzie bardzo ciężko, bo to jest ogromne miasto i można się po prostu zgubić. Ale jeżeli się człowiek zgubi, to można liczyć na pomoc tutaj osób, które pracują, które obsługują, ponieważ są bardzo życzliwe, pomagają w każdej sytuacji. Ja na przykład siedziałam na słońcu i pani zauważyła, że pada na mnie słońce i podeszła do nas przy śniadaniu i powiedziała, że może, mogłabym się przesunąć o jedno krzesło, bo tutaj jest parasol i żeby nie padało na, na moją głowę słońce. Naprawdę zwracają uwagę na nas po prostu w każdej sytuacji. Byliśmy z Kasią na plaży i rozkładałyśmy parasolkę, pan przyszedł, nam pomógł, także powiem Wam szczerze, obsługa jest bardzo przyjazna i bardzo miła i można pytać, bo tutaj pomoc jest naprawdę super. Ja nie widziałam nigdzie, żeby taka pomoc była jak właśnie teraz tutaj w Dubaju. I powiem szczerze, że to mnie bardzo urzekło, że zwracają uwagę na ludzi, zwracają uwagę na każdego, cokolwiek by się nie działo, oni zawsze są. Także jeżeli będziecie wyjeżdżać, a tutaj mówię o osobach, które słabo widzą albo nie widzą, no to pamiętajcie, że pomoc w Dubaju na pewno uzyskacie i na pewno Wam pomogą w sytuacjach, kiedy będzie Wam trudno cokolwiek znaleźć.
Co do zwiedzania dla niewidomych, powiem tak. Sahara, przejażdżka samochodem, nie możecie tego opuścić. To jest takie rewelacyjne, to jest dla każdego. Emilka, dla Ciebie w zupełności tak, bo Ty planujesz za rok wyjazd do Dubaju i trochę też ten film jest dla Ciebie, bo tu kilka będzie przestrog. No po prostu jeśli chodzi o Saharę, no super. Później pojechaliśmy na kolację do arabskiej restauracji. Było przepięknie. Był koncert no, pana, który śpiewał naprawdę super, nieziemsko. No, no, cały pobyt, cała ta, ta taka atrakcja tego miejsca, no powiem szczerze, było fantastycznie. Oczywiście wycieczka po Dubaju, po tych wszystkich zakątkach Dubaju, jak najbardziej z przewodnikiem. Przewodnik opowiadał wszystkie takie nowinki i różne rzeczy i, tu, i tutaj warto też na taką wycieczkę się udać. Jeśli chodzi o stary Dubaj i o em, targ, to em, każdy z nas powinien iść em, na ten targ, ale z osobą, em, więcej osób, nie tylko jedna czy dwie. Ja wiem, że osoby niewidome bardzo często mówią, że są zosie samosie, ale w tym przypadku ja bym bardzo prosiła, żeby jeżeli idą dwie osoby niewidome, to bierzcie zawsze przewodnika w tym miejscu, dlatego że będzie Wam trudno przejść, bo ci sprzedawcy chcą sprzedać swoje produkty i czasami są tacy natarczywi. Ja miałam swojego bodyguarda i byłam zadowolona, także wiecie, tutaj nie ma z tym największego problemu. Ten, ja mogę go udostępnić, jak się zgodzi, także myślę, że się zgodzi. <laughs> także, także tutaj targ bardzo dobrze wspominam, to jest targ przypraw, targ złota, jest największy pierścionek ze złota, bardzo duży. No, widać, że po prostu jest tutaj duże bogactwo. Um, oczywiście są ogrody, jest um, ogród motyli. Tutaj, jeśli chodzi tutaj dla, mówię dla osób z dysfunkcją wzroku, ja tutaj weszłam za darmo do tego ogrodu i do tego drugiego ogrodu, ja nazw nie pamiętam i to mam zawsze z tym problem, ale do tego drugiego ogrodu też weszłam za darmo, tego kwiatowego. Także powiem szczerze, kwiaty, jest ich bardzo dużo. Niektóre kwiaty dotknęłam, nie, nie wszystkie dotykałam, bo to też nie chciałam tak po prostu. Jest bardzo dużo alejek, to wygląda coś takiego, jak mamy park, ale w przepychu kwiatów.
To jest po prostu coś niesamowitego. Tutaj e, zmysł wzroku się bardziej uruchamia, ale można posiedzieć w ciszy, można sobie znaleźć ciche miejsce i też można fajnie wypocząć. Jest tam również restauracja i jest naprawdę tam e, bardzo przyjemnie. E, W ogrodzie motyli też proszę Was, żebyście chodzili z przewodnikami, ponieważ tam wszędzie latają motyle. Można na, na coś nadepnąć, można uszkodzić motyla, to nie o to chodzi. Po prostu tam, gdzie można iść samemu, to tak, ale tam, gdzie trzeba wziąć przewodnika, no to yy, warto z niego skorzystać, bo jest po prostu prościej i można y, dużo rzeczy więcej zobaczyć. Y, jedzenie. My tutaj niewidomi zwracamy uwagę na jedzenie. Słuchajcie, arabskie jedzenie jest wyśmienite. Wyśmienite pod względem smaku, w ogóle pod względem tego, jak oni to przygotowują. Są różne takie przekąski. Zupa ramadan jest rewelacyjna. Coś w stylu rosołu z warzywami, ale po prostu bardzo dobra w smaku. Dzisiaj na przykład jadłam jarzynową i też mi bardzo smakowała. Także tutaj jedzenie jest super, także kosztujcie wszystkiego, co oczywiście zdołacie zjeść. Co jeszcze bym mogła opowie- powiedzieć Wam, żeby, żebyście zwracali uwagę? Nie wiem, co tu jeszcze bym mogła. Coś, coś, pieniądze. Oczywiście, jak dla nas, osób niewidomych, najlepiej płacić kartą. Dlatego, że z pieniędzmi nie jest to tak prosto. Tutaj są, my miałyśmy dolary, można je wymienić na te pieniądze, które są u nich. Do, birhamy, o widzisz, jakaś <laughs> birhamy.
Dirhamy. Tak, to mama się wtrąca. <laughs>
I tutaj można jak najbardziej wymienić te pieniądze, ale najprościej jest płacić kartą. W taksówkach, w restauracjach, wszędzie jest to dostępne, także kartą możemy płacić, naprawdę jest to wygodne. I powiem szczerze, że w restauracjach oczywiście też kelnerzy podają wszystko, jest bardzo miło, przyjemnie, także nie ma tutaj powodów do jakichś niepokoi. Emilka, jeszcze zwrócę Tobie uwagę, bo Ty mówiłaś mi o ramadanie, żebym uważała, jak się ubierać i w ogóle, bo Ty właśnie o tym mi wspomniałaś. I chciałam Tobie powiedzieć i wszystkim powiedzieć, że w ramadanie jest, się jeździ najlepiej. Jest mniej ludzi na ulicach, jest mniej ludzi w centrach handlowych, można swobodnie chodzić po sklepach, bez tłoku, bez ścisku. Fajnie też jest zwiedzić fontannę w centrum Dubaju. I powiem szczerze, że słyszałam od pani Iwony, że kiedyś byśmy w życiu nie podeszły tak blisko, jak stałyśmy dziś, ostatnio. Także ta fontanna też ma swój urok i są przepiękne piosenki skomponowane do tej fontanny. Ta woda i w ogóle to wszystko połączone, no po prostu super.
Daje wrażenie. I w Ramadanie jak najbardziej fajnie się wyjeżdża i można dużo zobaczyć więcej i dużo zwiedzić. Restauracje są otwarte od tego roku, także można zjeść sobie w dzień, nie trzeba czekać do zachodu słońca. Także myślę, że powiedziałam już trochę, przybliżyłam dla nas taki wyjazd. Ja też bym chciała wiedzieć przed wyjazdem, także też właśnie pod tym kątem sobie pomyślałam, że chciałabym wiedzieć od osoby, która nie widzi, czy ma jakąś dysfunkcję, jak ona wyobraża sobie jakąś wycieczkę, czy jakieś miasto. Dlatego pomyślałam sobie, że warto jest nagrać taki film i pokazać Wam, że w Dubaju jest bezpiecznie i można dużo fajnych rzeczy zobaczyć i posmakować. Także wyjeżdżajcie i dzielcie się swoimi opiniami, spostrzeżeniami. Także życzę wszystkim spokojnej nocy. Jeszcze chciałam na zakończenie podziękować pani Iwonie za prezent, który zrobiła mi wyjazdem do Dubaju. Chciałam podziękować Kasi, która była najlepszym przewodnikiem. Powiem Wam szczerze, że słuchajcie, mieliśmy różnych przewodników, ale Kasia mimo wszystko, że no nie miała styczności z osobą niewidomą, poradziła sobie wyśmienicie.
Wow, dzięki!
Powiem, ja nie spotkałam chyba takiej osoby, która tak szybko się nauczyła y, i pamiętała o schodach, pamiętała o, o tym, żebym gdzieś nie weszła.
Anitka, nie, bo cię raz gdzieś zostawiłam, zapomniałam. <laughs>
Raz. Emilka, my wiemy, ile razy mogli nas zostawić ludzie, nie? <laughs> Także naprawdę, Kasiu, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję za to, że, że byłaś takim fajnym przewodnikiem. O...
Dziękuję, również miło mi było z Tobą spędzić. O, się tutaj już pokażę też. Witam Was wszystkich serdecznie. E, tak pięknie opowiadasz, naprawdę pięknie. E, fajnie się Ciebie słucha. E, dużo informacji e, przydatnych, niekoniecznie też dla nawet osób niewidomych, tylko ogólnie e, dla wszystkich, którzy chcą się wybrać e, do Dubaju. E, tak więc ja też dziękuję, bardzo miłe towarzystwo. Szkoda, że już nam się e, kończy ten wyjazd. Ale zapraszamy do Dubaju, Anitka.
No pewnie, że tak. Jeszcze chciałabym podziękować moim rodzicom, że zajęli się moim Kacperkiem przez siedem dni i mogłam spokojnie wypocząć. I mojemu mężowi za cierpliwość. I masz pecha, bo może się zdarzyć tak, że wrócimy tu razem.
O, no pewnie.
<laughs> Także pierwsza, pierwszy lot samolotem będzie na pewno za tobą. Także życzymy wszystkim miłych wrażeń na podróżach i dobrej nocy.
Dobrej nocy.
I do zobaczenia w Polsce.
Dokładnie. Do zobaczenia. Do zobaczenia, pozdrawiamy.